Cześć, dziś poradnik, jak sobie zrobić profko. A więc instalujesz sobie tą aplikację, którą teraz nagrywam. Jest to Mobizen. I jest taka tutaj, o, jak nie nagrywasz, to jest inna ikonka, ale mi się wyświetla taka i to klikasz i mi się robi zdjęcie. No więc robisz, na przykład wchodzisz do aplikacji, jeśli masz Mobizen, to jeśli nie masz Mobizena, to sobie pobierz. Wchodzisz na przykład do Wildcraft i na przykład, nie wiem, robisz jakąś animację z twoją ocką. Ja na przykład biorę sobie taką ockę moją i biorę sobie o i na przykład taką animację, robię zdjęcie, no i po prostu to biorę background eraser i jak widzimy, to jest prop dla Serega But. Dobra, dziękuję za oglądanie.